Siemanko, siemanko, witam was w kolejnym piątkowym Super TFT i dzisiaj nie jestem sam, jest ze mną Sinite. Sinite miał Grandmastera w TFT, także jeżeli ja nie skończę na pierwszym miejscu, to wiadomo przez kogo. Nie skończę na ósmym, ale otworzę sobie Chibi Akali z KDA, na pewno mi wyleci. Także super animacja i uwaga, w skrzynce znajduje się coś fioletowego. Uch. Jakaś legenda, która wygląda jak Niko po roku w warzywniaku. No to jeszcze jedna próba i drugie wishowanie, powiedzmy. Nazwijmy to w cudzysłowie i tym razem zaświeciło się to na niebiesko, czyli jest to totalnie coś nijakiego. Dobra, czyli taktycznie to, co zawsze wyleciało, czyli nic i możemy zaczynać. Posłuchaj, to ja zapomniałem cię odciszyć na OBS-ie. Ze mną jest Sinite jak coś.
No siema, siema. Spoko, spoko. Jak coś mogło ci gorzej wylecieć, bo jeszcze jest zielone. To co? Co planujesz zagrać?
Country i Hyperpop. Chibiari! On ma Chibiari.
Ale co, że ty już widzisz mecz?
No. <laughs>
<laughs>
Dodatkową prędkość ataku i prędkość ruchu. Wii, napierdzielanka, let's go! No jak coś, nasza runda się rozpoczyna. Ja miałem grać country i co miałem grać do country? O jeny. Zapomniałem.
Oj.
Pop, hyperpop. A, pamiętam, pamiętam. Myślenie.
Dumek, bo jest chyba mały problem.
Nie chcesz do mnie dołączyć i muszę grać sam?
Nie wiem.
Będzie mi przykro przez ciebie.
Nie no, staram się, ale <laughs> jest problem.
Ty, wygrasz na drugiej wave'ie, czy nie? Ty, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, Tarika!
A co mam?
Kurde, o, Toska przegrałeś!
No co ty gadasz?
Autoska.
Na drugim wave'ie przegrałem? Z minionami?
No.
Ari?
No, Autoska.
Kurde. Jakby to był chęć, to bym wygrał wszystkie trzy.
Widzowie, jak nie wiecie, to my graliśmy sobie w szaszki, czekając, aż mi się zainstaluje PoE. No i ogólnie dostałem 3 do jaja, także...
Choć ostatnia gra była zakończona patem z mojej strony, więc można powiedzieć, że remis jeden. Jak ktoś umie szachować koniem i królową, to propsy dla niego.
Ktoś ma Tarika, który jest, kurde, gruby. Za gruby! Aha. Dobra.
Ale to nie jest mój.
Chłop już ma dwie dwójki. W ogóle, fajnie. Ja lecę pod taktycznego lustrika, myślę.
No ja chyba też.
<laughs> Chyba też? A ty z tym Tarikiem, kurde, to no.
No. Ciekawe jak to będzie, co ja itemów nie dostanę teraz? W sumie?
Dostałeś przecież.
No część, nie? Część.
Leżą na ziemi. Nie dostaniesz tych, które przegrałeś. No już ma dwójkę chłop i ja nie mogę, ludzie mają znikąd pieniądze. I jeszcze ma golda odłożonego. Chwila, ja o czymś nie wiem? Ja przedmioty dostałem. Aha. O, połączyłeś się ponownie!
Wróciłem!
On wrócił. W międzyczasie ja zdążyłem w sumie to przegrać prawie. Będzie lostriczek i tyle, no co mogę powiedzieć. Wygram? Nie mów. Jak słaby trzeba być, żeby na mnie Nie.
Nie, no jak ja to wygrywam? Nagle wygrałem! Przyszedłeś i boosta mi dałeś, ty, co jest? Czemu ja to wygrałem?
I w sumie właśnie sobie uświadomiłem, że nigdy nie grałem jeszcze Lux pod EDM-y i Dazzlerów, więc można to spróbować. O, podwójne ten jest.
Katarina jest chyba z country. Jeszcze na oko wybrałem postać, bo nie wiem, czy ona jest z country, czy nie. Nie jest! Katarina jest i Samira, o kurde. A set jest z czego? Z niczego. Zatrzymaj go sprzedać. Okej, zagram takie coś? No, trafiłem na gościa, który też za dużo nie ma. Że nie jest źle. Nie jestem jedynym, który nic nie ma.
No ja totalnie nic nie mam, więc no.
Czy to, że my jesteśmy... Ale ciebie nie było, jesteśmy podobnie na poziomie, to coś już znaczy.
<laughs>
<laughs> Ale zaczynam mieć winstreaka. Wow.
No to ja jeszcze jedno mogę przegrać, nie? Ja po prostu wejdę.
Ty wejdziesz w 10. rundzie, zrobisz każdemu one-shota i się skończy, kurde. Zabawa.
Nie no, ale jakiś taki solo grający Bard to smutne jest.
Rolny raz? To jest kata akurat. Czy o, gram na ciebie w końcu. Jeszcze mnie rozwalisz, nie? To będzie hit wtedy cenowy.
No będzie. Bo jak widzisz, mój team jest no dość...
Ale chyba nie. Dość oryginalny. Widzę, że masz podwójną postać.
Bum! No i ta. <laughs> Ale zabiją tego chyba, nie?
<laughs> Jest! Jeszcze użył! Jeszcze zdążył! Patrz go! A nie jedzie!
Proszę. Jest! Zabili! Zabili Yasuo, dobrze jest.
Jest! Jest! Ale patrz! Ledwo wygrałem, ciebie nie było. Moje... Nie wiem, czemu te country jest tak ciężkie do zbudowania. Z trójki, dwójki zawiera dopiero. To miał być super fan czy hyperfan? Ej, to są dwie czy jedna klasy? Czekaj, bo teraz już nie wiem. Hyperfan czy superfan są? Czy są dwie naraz?
Nie, jest tylko super fan. Nie, mam dziwny team. Nie wiem, co zrobić zbytnio.
A, ty masz dziwny team?
No.
Na mnie nie patrz. Okej, tak zostawię. No zobacz, co coś mi da. Ej, to mi nic nie dało, Naprawdę? A, zbudowałem 5 country i nagle dostałem... Aha. Spoko jakby.
Ty, Lux jest trójką.
No.
To ja muszę na 7. level wejść. Jezu! Przecież to jest samo. Jak ja mam 50 HP.
Ale level upuję, będę wylewelowany. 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 Okej. Nie no, jakiegoś chłopa dostałem, co ma Tarika grubszego niż ja w rzeczywistości.
No, grałem na to. Trzeci, o kurde. To jest Taric 3.
No, fajny ten tak.
I koleś ma Ezreala, chciałbym zauważyć tylko, nie?
No, ja chciałem zauważyć, że nie żyje. No ten Bard
Ja też.
Aha, no to nie. Lubię grać TFT, wiesz?
Ty, ale nie jest dobrze, bo ja chyba muszę iść w rolkę.
<laughs> Pamiętaj, zawsze mogę magię editu zrobić, nie? Tamte wiszowanie zostawić, a po ekranie wczytywania może inna gra wyjść, nie? <laughs>
<laughs> Nie no, zaraz jest ten. Poe. Trzeba będzie pograć.
Dobra, mniej więcej wziąłem to, co chciałem, ponieważ Urgot mi się przyda, żeby mieć Urgota, a itemy mi się przydadzą na żabę i na katę. Tak, na katę mi się przyda, full AP zadaję, tak full AP. No. Git. Jeszcze kata wchodzi w ogóle up. O, czekaj, wygrałem na coś.
To jest całkiem.
Ktoś wyszedł!
Dobrze, nie jesteśmy ostatni, nie zrobimy ósmego.
Nie będziemy ostatni, no nie trzeba edytować tego materiału. <laughs> Znaczy nie trzeba go wyrzucać do śmieci.
<laughs>
Mamy co najmniej 7. miejsce! Wow, Sinite, wiesz co to znaczy? To znaczy, że jesteśmy najlepsi. Moja seria przegranych jest wywalona właśnie, dziękuję! Temu komuś. A twoja seria się utrzymuje, widzę, masz 9 już na serii?
Ja nadal mam...
Czy tam ile?
No, ale mam 7 level właśnie, biłem i będę rolować po Lux. I coś czuję, że po wilkach do zera cisnę. No.
Kto na mnie spojrzał? A po co do mnie patrzysz? Ja jestem tak do tyłu przecież. Co ty ode mnie chcesz? Rozumiesz, chłop patrzy do mnie, gdzie ja jestem przedostatni i mam 5 country, którzy nic nie robią, nie?
Dobra, tak zrobię.
Gram na chłopa, który jest nade mną i ma 2 HP więcej.
Że...
Okej. Moja Katarina coś zrobi. Okej, poskakała. O nie, co to za Aphelios? Kata skacz, kata skacz. A czemu nie skoczyłaś? Skocz. Dawaj! Dawaj!
Ale ta Lux nic nie robi.
Dawaj! No nie, no tak blisko było. Rozumiem, że prawie wygrałem, tylko jakiś chłop ma niezabijalnego seta, nie? Ja nie mogę, prawie byłem blisko. Dobra. <laughs> Czy nie dobra, no. Mam mało HP.
To dobra czy niedobra?
Mam pół życia, to tak średnio bym powiedział. Są itemy, ja potrzebuję pieniędzy, nie itemów! Same itemy dostałem, rozumiesz?
Ja tak samo.
Gra się na mnie zżygała w tym momencie właśnie. Ja mam super fanów.
Nie wiem, gierka mnie troluje.
Ale gówniane, ale to jest gówniane połączenie, ty tak tam zauważyłem, nie? Katarinę z country bym potrzebował w takim razie, znaczy z Gwiazdy Wieczoru.
Ja hitnąłem Lux 2, więc nawet jest chyba jakaś szansa.
Tylko raz na ciebie grałem w ogóle, ciekawostka. Czemu mój tank Tahm Kench, który jest tank, właśnie nie stankował prawie w ogóle.
Kupiłem na trójkę.
Okej, ej, wygrywam? Czyżby? To jest ten moment, kiedy wracam do zabawy? Czy to jest ten moment, kiedy wracam do zabawy?
Wow! Ej, ja wygrałem! I ty też wygrałeś! Wygraliśmy!
<laughs> No.
Wow!
Wygraliśmy. Jest Zac! Czekaj.
Ja ci powiem, że mam totalną wyspa totalnej porażki u mnie jest, nie?
No nie dziwię się, u mnie też jest dość śmiesznie.
Niko bym potrzebował. O dziwo. Chociaż jej nie lubię. Gram na klona. Jaki K'Sante gruby, ojej jego. Ale daję radę chyba. Na klona, na klona, oj. Nawet jak na klona nie dam rady, to ja się go nie chcę, ja nie chcę go spotykać, wiesz, tak normalnie, nie? <laughs> Oj, chyba dam radę na klona. Chyba. Nie no. Co to za K'Sante tankowaty?
<laughs> Ja też nic nie robię temu K'Sante.
Ej, no ale... No ten K'Sante jest, ale klon mnie wywalił! Klon mnie wywalił, chłopie, rozumiesz?
Ja wygrałem na tego samego klona.
Yeah. Co to za Akali? Jeden się zalecza, drugi zatankowywuje. Tylko mi tak <laughs> źle, źle idzie. Zaraz cię z HP dogonię w tym tempie, wiesz?
No właśnie tak obserwuję, że właśnie to robisz.
Oj, chociaż? Aj. Kata, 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 kata wyskacze czy nie? Oj, wyskoczyła. Chociaż... Nie, bo ta Akali się uleczyła!
Jak nie hitnę zaraz...
Na fulla! Aha! Spoko.
No, Zac, Zac, Zac! <laughs> Zac 2, jest! Dobra, mam tanka. Sprzedaję K'Sante i szukam Lux wybranej pod EDM-a. I dostawiam 4 Sentineli.
Dobra, biorę Illaoi, bo ona podobno boli, tak słyszałem.
Dobra. Ilo jest super, no.
A akurat mam z wolnego slota będę miał, ponieważ moi nic nie dają zbytnio. Dam ją na carry i ciul. Totalnie bez żadnej klasy, ale ona będzie po prostu moim carry. Bo jestem bardzo w pupie, nie? Ja bym z tych super fanów zrezygnował na razie, tylko tą Ilkę dam, może bym coś zaczął wygrywać, póki nie zleveluję. Okej, ej, chyba przez to, że ta Ila... O, no.
Nie, przegrałem chyba.
Nie!
Nie. Wypadam?
Chyba nie jeszcze.
Nie, przeżyłem!
Przeżyłeś!
Żyję.
A ja wygrałem, wywaliłem pierwsze miejsce, na pierwsze miejsce wygrałem z tą Ilką. Ta Illaoi zapewniła mi.
No nie da się ukryć, że muszę hitnąć teraz Lux, bo inaczej robię papa, nie? Roluję.
Ej, da się je przestawić, te macki. A ta Ilka z kim się kombuje? Z osiłkami. Osiłki, posiłki. Potrzebował jakąś gwiazdę wieczoru lepszą.
Nie ma. No nie ma, nie ma.
O nie!
Starałem się, ale
Nie, może to się tak skończy.
to się chyba tak niestety skończy, bo gierka ma mnie gdzieś.
Mnie też. Gdyby nie ta Illaoi z karuzeli, ja też bym już miał przegrane, nie?
No.
Karuzela mnie uratowała teraz, wiesz? Ej, ale ten Zac? Jeny, weź. Raziłem się przez chwilę.
Oj ty! Nie gadaj! <laughs> Fajna ta Lux.
<laughs> Wygrałem z tobą.
Ej, jak to się stało?
Serio?
Lux 9000.
Nie wiem.
Ta Lulu zashieldowała ci chyba, wiesz?
<laughs>
Nie wiem.
No. Dobra, dotarłem do krugów, no. <laughs>
Okej. Dobra, mam nadzieję, że nie przegram tego teraz.
No, jestem zażenowany. Trochę.
Na KDA gram, dobra, to jest szansa, że to wygram. Okej. Dajesz, Katarina. Okej. Oj, Akali co mi robi? Ojenny. Oj, chociaż Katarina?
Ja utrzymałem się.
Katarina?
Nie.
Aj.
Zostało. Czy wygram z dołem?
Utrzyma.
6-3.
No nic, miałem levelować, ale muszę rolować. O kurwa.
Ja to już nie mam pojęcia, ile przerolowałem. Naprawdę, to już jest smutne. Ja zrolowałem, stary, 100 golda i nie znalazłem wybranej Lux. No.
No ci powiem, że teraz się podziało. Coś wbiłem. Gram na mroźną ropuchę.
No i gram na Akali wybraną. No to nie wróżę sobie zwycięstwa. No, nie wróżę zwycięstwa. Przegrałem.
Okej, a ja mam bardzo ciekawą walkę.
Niestety. Przegraj, przegraj.
Nie! Nie chcę przegrywać! Ale ten A K'Sante, no! No co to jest?
<laughs>
No co to jest? Przecież to jest chore!
Idą poniżej mnie!
Jak poniżej?
Nie, jednak nie. Kurczę, szkoda.
<laughs> No, ale co to za gówno, no?
Blisko było.
Nie wiem.
<laughs> Szóste i piąte miejsce.
Ja te misje są bez sensu. Ja dostałem misję, miałem dwa drużyny, dwie drużyny w ogóle się nie kombowały. Nie miałem co do nich zbudować totalnie, nie? No nic, dobra. Ja dziękuję za odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało. Ze mną był Sea Angelis.
Trzymajcie się.
Ze mną był Sea Angelis i na razie, hejpa.
Siema, siema, siema.
Cześć.